Siemano, przed nami sobota, także mnóstwo meczów, które można tutaj obstawić dobrze bądź źle. Mam nadzieję, że ja wybiorę te, które będą dobre, bo w końcu by się przydało coś wygrać, jeżeli już tutaj wbiłeś. Gorąco zachęcam, mój drogi kumplu, do zostawienia łapki w górę, zasubskrybowania tego kanału, to nic nie kosztuje, a pomaga rozwijać cały projekt. Dzisiaj bawimy się na Betfanie, więc będzie konkursiwo na Betfanie, promocja na Betfanie i kupon na Betfanie. Zaczniemy sobie od promocji. Ona jest tutaj bardzo prosta, nieskomplikowana. Oczywiście do wszystkich nowych użytkowników jest skierowana, którzy nie mają jeszcze tam konta, więc chciałbyś takie założyć, to możesz to zrobić z linku, który będzie znajdował się w pierwszym komentarzu tego filmu i później wpłacasz sobie od 5 dych do 150, Betfan potraja tą kasę. <clears throat> No i to jest proste, nie? Jak sobie wpłacisz 150, masz 450 łącznie, bonusem grasz jak chcesz. Jedyne tutaj wymagania ze strony Betfana to kurs minimalny łączny na całym kuponie 3-0 i co najmniej dwa zdarzenia na kuponie, czyli to musi być AKO z łącznym kursem 3-0. Bardzo prosta promocja, nie ma tutaj nic skomplikowanego, jeszcze raz. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, pierwszy komentarz pod tym filmem będzie znajdował się link, nie film, tylko link. My lecimy jeszcze z konkursiwem teraz, dwie dyszki, oczywiście na Betfanie będą do zgarnięcia. No i zasady są jak zawsze takie same, ale przypomnę to je pokrótce, czyli łapeczkę w górę trzeba zostawić, zasubskrybować ten kanał i w komentarzu trzeba napisać dokładne wyniki minutę pierwszej bramki. W dzisiejszym meczu pomiędzy Werderem Brema a Borussią Dortmund typujemy do godziny 18:30, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez e-maila gracza na Betfan, bo tutaj są e-maile, ściągaweczka będzie jak zawsze na dole, nie biorą udziału w zabawie. Wczorajszy kupon, znowu czegoś tutaj zabrakło, tym razem dwóch goli ze strony Barcelony, Gündogan nie trafił karnego, no i ostatecznie się ten mecz zakończył 1-0. Dwa pozostałe typy zielone, no ale co z tego? Co z tego, jak kupon jest w dupę i cały ten miesiąc jest w dupę, przynajmniej na razie. Statystyki właśnie tak wyglądają, w dupę. No i lecimy z dzisiejszym kuponem. Dzisiaj to już w ogóle podchodzę do tego tak spokojnie, jak tylko się da, żeby chociaż cokolwiek tutaj trafić. No i zaglądam do Serie A, dzisiaj bardzo ciekawy mecz, Bolonia z Interem. I z tego, co tutaj się rozeznawałem rano, być może tutaj Inter da trochę odpocząć Martinezowi. Dostępny jest już Marcus Thuram, także być może właśnie dwójka Arnautowicz-Thuram wystąpią dzisiaj w ataku. No i jeśli chodzi o Inter, to oni mają mnóstwo przewagi. Mnóstwo przewagi, bo to jest 15 punktów nad drugim Juventusem. Zaraz ich czeka bardzo ważny mecz rewanżowy z Atletico, gdzie u siebie wygrali tylko 1-0, także to niekoniecznie musi być łatwa przeprawa. No a Bolonia, podobnie zresztą jak Inter, gra ostatnio rewelacyjnie. Także tutaj po prostu myślę, że Bolonia u siebie postraszy ten Inter i strzeli co najmniej jedną bramkę. <clears throat> Zresztą jak kolejkę temu Genua strzeliła Interowi, także czemu tutaj Bolonia ma nie strzelić u siebie? Zresztą z Atalantą była podobna sytuacja, gdzie tutaj mnóstwo błędów w defensywie, Atalanta równie dobrze mogła strzelić. No wcześniej to już to nie wygląda tak fajnie, tylko Roma im strzeliła, ale też u siebie, także dobrze. No nie do końca źle.
Premier League, drugi meczyk, Arsenal z Brentfordem. No i tutaj idę w handicap. Arsenal ostatnio jest w kozackiej formie, czego nie można powiedzieć o Brentford. Mnóstwo tutaj problemów w defensywie, jedynie tam Flekken dwoi się i troi. Chciałem tutaj właśnie zagrać na jego obronę, ale nie było tego niestety, także myślę, że po prostu Arsenal będzie ładował na bramkę Brentford cały praktycznie mecz. No i uda im się tutaj wygrać różnicą co najmniej dwóch goli. Nie ma tutaj więcej co rozwodzić się na temat tego spotkania. Za stóweczkę <clears throat> 2,40 kursiwo, 211 może wrócić. Klikam. Poszło. Tyle. Tyle tutaj, jeśli chodzi o ten film. O 11 odpalamy live'ika, także gorąco tutaj zachęcam, żeby być, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Pośmiejemy się z moich kuponów, czy pogramy jakieś fajne typy. Tymczasem życzę wam udanej soboty i miłego dzionka i samych wygranych kuponów. Elo, elo!